W 1914 roku, gdy mieczem kształtowały się i decydowały losy naszej ojczyzny, komendant był tutaj, w Limanowej, w naszym mieście i w najbliższych okolicach. Tu toczył swoimi legionami kolejne boje pod Chyszówkami, Marcinkowicami, Pisarzową, Mordarką, Zalesiem. W nocy 7 na 8 grudnia 1914 roku, utrudzony bitwą pod Marcinkowicami, zajął kwaterę w domu Kazimierza Mieroszewskiego przy ulicy Zużyckiego, która dzisiaj nosi nazwę Matki Boskiej Bolesnej.
Mieszkańcy tej ziemi aktywnie włączali się w dzieło odzyskania niepodległości, czego najlepszym dowodem są słowa Józefa Piłsudskiego. Tu czułem się w ojczyźnie, czułem się potrzebny jako jej obrońca. To wielka radość, że w 100. rocznicę tych wielkich wydarzeń społeczność Limanowszczyzny uczciła ten wielki czyn patriotyczny wzniesieniem pomnika, który obecnie świadczy o tym, że duch patriotyzmu nie upadł, że dla nas dalej ważne są wartości Bóg, honor, ojczyzna. Pomnik ten będzie również przykładem dla przyszłych pokoleń, aby pamiętały, że są Polakami, że trzeba szanować pamięć bohaterów i patriotów.
Na cześć bohaterów walczących o niepodległość Polski! Ognia!
Widzę tutaj dzieci. One dopiero poznają, czym dla nich jest Polska. Wychowujmy je tak, aby rozumiały swoje powinności wobec ojczyzny. Niech swój patriotyzm wyrażają nauką, dobrym zachowaniem, uczestnictwem w nabożeństwach. Może to niewiele w porównaniu z ofiarą krwi, ale zarazem tak wiele.
Wiarusów księcia Józefa Poniatowskiego, podchorążych bohaterów Nocy Listopadowej oraz powstańców listopadowych i styczniowych. Stańcie do apelu!
Wręczymy odznaczenia w dowód uznania tym osobom, które były inicjatorami i przyczyniły się do powstania tego pomnika. Przeczytam teraz uchwały Rady Miasta, które wręczę osobom odznaczonym.
Do przysięgi dzisiaj przystępuje nowy rocznik Związku Strzeleckiego Strzelec w liczbie jednej kompanii, trzech plutonów, 87 rekrutów, kandydatów. Są to przede wszystkim uczniowie z terenu całego powiatu limanowskiego, ze szkół średnich. A wszystkie moje czyny.
A wszystkie moje czyny.
I zamiary.
I zamiary.
Najwyższej służbie podporządkowane będą.
Najwyższej służbie podporządkowane będą.